Opis przepisu: zakręcone cynamonowe bułeczki są po prostu rewelacyjne. Ciasto wychodzi mięciutkie, a dodatkowo pięknie pachnie cynamonem dzięki dodatkowi pysznego syropu cynamonowego Eterno. Zniknęły w okamgnieniu, a jutro prawdopodobnie zrobię je od nowa, bo są naprawdę smaczne i wyglądają pięknie. Przepis na zakręcone cynamonowe bułeczki. Składniki: pięćset pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, sto pięćdziesiąt mililitrów mleka, jeden jajko, sto dwadzieścia gramów masła roztopionego, siedemdziesiąt gramów cukru, trzydzieści gramów świeżych drożdży, pięćdziesiąt mililitrów syropu cynamonowego. Eterno cynamonowe nadzienie, sto gramów cukru trzcinowego, jedna łyżeczka cynamonu, siedemdziesiąt gramów masła miękkiego. Kopiuj zakręcone cynamonowe bułeczki. Przepis krok po kroku. Krok jeden. Do kubka kruszymy drożdże, dodajemy cukier oraz letnie mleko, mieszamy dokładnie i odstawiamy na dziesięć minut do wyrośnięcia. Krok dwa. Do większej miski wsypujemy przesianą mąkę, roztopione masło, syrop cynamonowy, jajko oraz wyrośnięty rozczyn. Całość zagniatamy. Gdy ciasto będzie już elastyczne, to przykrywamy je ściereczką i odstawiamy na minimum pięćdziesiąt minut do wyrośnięcia. Krok trzy. Miękkie masło mieszamy z cukrem trzcinowym i cynamonem. Można zrobić to łyżką. Ciasto rozwałkowujemy na kształt prostokąta, dwa razy dłuższy niż jego szerokość. Smarujemy nadzieniem, następnie ciasto składamy w pół, tworząc kwadrat. Tniemy nożem równe paski, długie i wąskie. Każdy pasek nacinamy znowu na pół wzdłuż, nie tniemy jednak do końca, zostawiamy dwa centymetry odstępu. Zwijamy w kształt różyczki, jak na tym filmiku. Krok cztery. Gotowe bułeczki układamy równomiernie na foremce wysmarowanej tłuszczem lub wyłożonej papierem do pieczenia. Piec przez dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu minut w temp sto dziewięćdziesiąt stopni. Smacznego!